Słuchajcie, cześć. Przede wszystkim cześć. Witam Was z ogródka domowego. Wreszcie, słuchajcie, <laughs> wyszło słoneczko, kurde, aż przyjemnie pysk wystawić. Temat, który dzisiaj chcę Wam opowiedzieć, to jest temat wywołany przez jednego z moich, z moich widzów. Napisał do mnie o tym, że istnieje firma, która zajmuje się sprzedażą marzeń. Firma niby działa legalnie, ale... Ale. No właśnie to ale. Tylko może... Może zacznę troszeczkę inaczej. Może zacznę od początku. Słuchajcie, kiedy byłem człowiekiem bardzo młodym, przystojnym, z dużą ilością włosów na głowie, to u nas w kraju były takie dwa bardzo znamienne przedsięwzięcia biznesowo-oszustowe, tak bym to ładnie powiedział. Jedno z nich polegało na robieniu tak zwanych przewałek, wałków, sztosów. Zresztą był film yy, znakomicie zrobiony z yy, kreacją Jana Nowickiego i Cezarego Pazury
Einundzwanzig, zweiundzwanzig, dreiundzwanzig, vierundzwanzig, fünf, fünf, neun. Brakuje trzy tysiące.
Opuść trochę. Dam ci tysiąc. Och, pardon.
Daj jeszcze tysiąc.
Jak Żyd. Dobra, masz.
No niech będzie. Gut.
właśnie pod tytułem Sztos. Na czym ów sztos polegał? Po prostu grupa cwaniaczków z tak zwanego <laughs> marginesu społecznego yy, pod Peweksem na parkingach leśnych podłapywała grupy turystów, którym proponowała kupno od nich waluty w naprawdę okazyjnej cenie. Dzisiaj młodzi tego pewno już nie pamiętają, ale kiedyś walutę kupowało się przede wszystkim na czarnym rynku, bo różnica między kursem tak zwanym oficjalnym a kursem czarnorynkowym no, był bardzo, bardzo znaczny. To właśnie wykorzystywali ci przedsiębiorczy ludzie i bazując na tym, że każdy z nas gdzieś lubi szybko i sprawnie zarobić, robili tak zwane przewałki.
Polegało to dokładnie na tym, że najpierw klientowi dawało się dobrą cenę, potem mu się wręczało pieniądze, polskie złotówki, w których brakowało sto złotych, dwieście złotych, pięćset czy tysiąc złotych. Kiedy klient zwracał nam uwagę, że nie ma tutaj pełnej kwoty, brało się od niego ten zwitek banknotów celem jakby przeliczenia i tutaj następowała szybka manipulacja. Dobry, sprytny Wałkowicz podmieniał plik banknotów na plik papieru, to klientowi i mówi, no przepraszam pana bardzo, dokładał mu wyraźnie brakującą kwotę. To jest taka y, sugestia, która powodowała, że klient szczęśliwy brał plik plus to, co mu wręczono, wręczał y, te czy inne nominały walutowe i szczęśliwy odchodził. Cała transakcja odbywała się szybko, sprawnie, bo to najczęściej się mówiło, to milicja, za chwilę to taki, tworzyło taką atmosferę grozy. I ci turyści naszej milicji bali się jak ognia i to ułatwiało całą przewałkę. Drugim takim sposobem biznesowym były oczywiście tak zwane trzy karty. W niektórych sytuacjach były to nie trzy karty, ale na przykład trzy naparstki, czy yy, trzy karteczki yy, o różnych kolorach. I tutaj technika była troszeczkę inna, bo najpierw stawał pan, rozkładał tam kawałek dekturki czy jakiegoś stoliczka i zaczynał głośnym głosem krzyczeć, zachęcać do gry, że to takie bardzo proste. Zaraz oczywiście zjawiała się jakaś grupa. Ta grupa to byli naganiacze i ci naganiacze oczywiście zaczynali grać. Każdy z nich wygrywał, ale po chwili do grupy naganiaczy z zainteresowaniem podchodziły osoby postronne. I w ten czas wyglądało to w ten sposób. Ten mówi, tak panie, panie, tu, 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 ja, ja tu zostawiam tysiąc złotych, tysiąc złotych, panie, odstaje pan do tego już, tego już jelenia, odstaje pan ze mną, bo tutaj będzie, to widział pan na bank, bank jak tysiąc złotych. Oczywiście na początku pozwalało się jeleniowi wygrać. trzysta złotych, pięćset złotych, a kiedy jeleń już zachłysnął się, kiedy już myślał, że wyjdzie z tego bazaru z całym workiem pieniędzy, nastąpiła oczywiście klasyczna przewałka i klient przegrywał wszystko, co posiadał. Tamta epoka minęła bezpowrotnie. Część biznesmenów spod Peweksu osiadło na stołkach własnych firm, część oczywiście na stołkach więzień, gdzie były ich miejsca. I tu wracamy do naszych, naszych czasów.
Przepisy, które następowały, zmiany w przepisach prawa, powodowały to, że tego typu klasyczne, ordynarne przewałki powoli zaczynały odchodzić jakby w niebyt. Na początku oczywiście były tam jakieś piramidy finansowe, yy, sprzedaż argentyńska, ale to powoli, powoli gdzieś zaczynało odchodzić. Ludzie zaczynali yy, bać się tego typu yy, biznesów w cudzysłowie. Zaczynało to odchodzić w siną, w siną, w siną dal. Gdzieś tam podążało za upadłym socjalizmem w niebyt historii. Ale życie, jak wiecie, nie lubi próżni. Więc w ich miejsce powstawały inne formy biznesowe, yy, takie bardziej subtelne, chociaż też nie do końca. No taką najbardziej jeszcze chyba yy, mało subtelną, yy, subtelnym biznesem był ostatnio sprawa Amber yy, Gold. Natomiast inne biznesy poczęły, tak powiem, ewaluować już w kierunku legalności. Takie firmy jak sprzedaż bezpośrednia, to najczęściej są to firmy, które działają legalnie, do których jakby nie bardzo można się przyczepić. Na czym więc polega to ich oszustwo? Czy to jest oszustwo? Na czym polega problem? O tak bym powiedział. Problem, słuchajcie, polega na tym, że oni niby działając legalnie, wykorzystują te same mechanizmy, które były przy grach w trzy karty czy przy sztosie. Tym mechanizmem jest chęć szybkiego wzbogacenia się, czy chęć odniesienia jakiejś szybkiej, szybkiej, fajnej korzyści. I ta, ta chęć, ta, to, że no chcemy, ma, mamy w sobie taką skłonność do tego, żeby, żeby coś szybko zarobić, czy, czy yy, szybko na czymś skorzystać, czy coś dostać za darmo. Oni to, powiem wam, wykorzystują bezwzględnie. I jeszcze parę dni temu yy, był program w telewizji o prezenterach techniki sprzedaży bezpośredniej. Yy, robiło się takie prezentacje i na tych prezentacjach sprzedawało się ludziom, słuchajcie, zauważcie, przede wszystkim ludziom starszym.
Ludzie starsi yy, są często bardziej ufni. Młodzi to są już takie cwaniaczki, a ci starsi są jednak bardziej ufni. I tym osobom robiło się prezentacje i sprzedawało się im jakieś garki dosyć kiepskiej klasy. To jakiś odkurzacz, który nazywało się urządzeniem yy, medycznym. Yy, no, znana seria sprzedaży kocy, kołder, poduszek yy, z tak zwanej wełny wielbłądzie. Może i ona jest i wielbłądzia, natomiast ceny, za które yy, się sprzedawało tym ludziom na prezentacjach, były skandalicznie zawyżone. I tu była technika bardzo podobna. Zbierała się, zbiera się grupę starszych osób na jakiejś sali, gdzie podaje się kawę, ciasteczko, wodę, gdzie wychodzi elegancko ubrany prezenter i zaczyna nawijać, jaki to wspaniały prezent przygotowali. Zresztą te prezenty często, często dawano, na przykład komplet pościeli i we, kołdra wełniana za na przykład pięć, sześć, siedem tysięcy złotych. Ale oczywiście, ponieważ większość tych osób to byli, były osoby niezbyt, niezbyt zasobnym portfelem, to do tego podsuwało się im jeszcze umowy kredytowe. I każda z tych osób oczywiście po jakimś czasie się budziła w domu, szczególnie w ten czas, kiedy przyszła do zapłaty pierwsza rata i okazywało się, że nie można się już z transakcji wycofać, bo minęło te dziesięć ustawowych dni. O tym zawsze pamiętajcie, dziesięć ustawowych dni do, to jest takie prawo do odstąpienia od umowy. Od umowy zawartej poza siedzibą firmy. Niedawno wam mówiłem o wspaniałej firmie ubezpieczeniowej z potężnym wkładem miliona złotych, czyli mniej więcej tyle, ile kosztuje dom w Poznaniu. I ta firma sprzedaje też osobom starszym. Bo popatrzcie, jakie są reklamy w telewizji. Te wszystkie reklamy są stosowa- skierowane do segmentu osób starszych. I tym osobom starszym też się wmawia, nie bójcie się, możecie śmiało umierać. My was ubezpieczymy. Masz osiemdziesiąt pięć lat? Nic się nie przejmuj. My was ubezpieczymy. Nikt tylko nie informuje tych osób, że jest dwuletni okres karencji, że firma może czasami te dwa lata i nawet nie wytrzymać, skoro ma tak mocny marketing w reklamach telewizyjnych, a te przecież są piekielnie drogie. Nikt też w tej reklamie nie podaje takiego drobiazgu, że można się wycofać z umowy w ciągu dziesięciu dni. Nikt tego zresztą nie podaje, bo sam zadzwoniłem, chcąc się przekonać, na czym to wszystko polega. Zadzwoniłem do takiej firmy I opowiedziano mi tam o wszystkim, oprócz jednego, że mógłbym się ewentualnie wycofać z tej umowy przed upływem dziesięciu dni. I teraz tak, posłuchajcie, reklama jest zrobiona świetnie. Dwie starsze, podstarzałe aktorki o bardzo sympatycznym, miłym głosie reklamują znakomicie ten produkt. Kobitka, która siedzi w domu, lub starszy pan, taki jak ja, łapie za telefon, dzwoni, tam mu przedstawiają wszystkie piękne yy, plusy, jaka, jakie ma umowa yy, z tą firmą ubezpieczeniową, że polisa to dla nas jest naj, naj, naj. Po kilku dniach przyjeżdża do staruszka kurier, w drzwiach podaje mu oczywiście do podpisania umowę, bo nikt tym ludziom nie proponuje przysłania umowy pocztą i że ktoś będzie miał czas na to, żeby się zastanowić, przeczytać, przeanalizować. Tylko nie, w kurier wpada w drzwiach, mówi tu proszę, to wspaniałe, tu przywiozłem, buch, buch, pieczątka, pach, podpis. I klient znowu się budzi, kiedy ktoś z rodziny przeczyta taką umowę, ale okazuje się, że minęło dziesięć dni i z umowy nie można się już wycofać, nie ponosząc odpowiednich strat. I jeszcze jeden z takich perełek, z takich cudownych sposobów biznesowych, jakie kwitną od kilku lat. Zresztą kwitną, tak jak powtarzam, zupełnie legalnie, ponieważ to, że ktoś nie chce przeczytać umowy, to nie jest w tym nic nielegalnego. Umowę masz prawo przeczytać, a ja bym powiedział inaczej, masz obowiązek przeczytać, ale jak jej nie chcesz czytać, no to wszystko odbywa się w pełnej legalności. Słuchajcie, tą ostatnią perełką to są firmy, które sprzedają nam prawo korzystania z apartamentu w różnych wspaniałych regionach całego świata. Musisz zapłacić najpierw duże wpisowe, potem co roku opłacasz trzysta, czterysta, pięćset euro, w zależności od tego, gdzie chciałbyś się byczyć, pod jakimi palmami. I przez dwadzieścia pięć lat możesz sobie z tego miejsca korzystać. I, i tak naprawdę wszystko jest cacy, wszystko jest fajnie. Tylko do momentu, kiedy było, była odpowiednia ilość, yy, odpowiednia duża grupa konsumentów, których ewentualnie stać na tego typu rzeczy.
Ale jak każda grupa, no niestety, każda grupa jest jakby zbiorem zamkniętym. Prędzej czy później musi się skończyć. I tu było bardzo podobnie. Ta pierwsza grupa, która była bogata, która posiadała środki, zaczęła się już kończyć, ale przecież firma trwa. Firma trwa od dziesięciu lat i musi stale pozyskiwać nowych, bo inaczej będzie koniec biznesu. I tu zaczyna się strzelanie do jelenia. Czyli znowu piękna sala, i kawa, ciasteczka, woda mineralna i oczywiście wspaniały menadżer, technik sprzedaży bezpośredniej, a mówiąc chamsko, zwykły naganiacz. I ten naganiacz też wychodzi pięknie ubrany i mówi wam, jak to wam będzie świetnie na Teneryfie, na Maderze, a może gdzieś na Wyspach Karaibskich, a może jeszcze gdzieś tam, a może tylko po prostu w Zakopanem, jeżeli nie jesteś aż tak majętny. Oczywiście on często popiera to pięknymi slajdami. I co najważniejsze, on często mówi tak, słuchajcie, wy tam możecie pojechać nawet za darmo. W ramach promocji my was tam zawieziemy, pokażemy. On tylko zapomina powiedzieć o jednym, że przed wyjazdem trzeba z tą firmą zawrzeć umowę. On często zapomina powiedzieć o tym, że taką umowę możecie Państwo rozwiązać przed upływem dziesięciu dni. I w końcu on zapomina wam powiedzieć o tym, że w tej umowie jest zapis, że możecie się wycofać. Oczywiście, ale pod warunkiem, że zwrócicie firmie tak zwane koszty konieczne, czyli koszty, które są związane z zawarciem tej umowy. A te koszty są wystarczająco wysokie, żeby pokryć ewentualną waszą wycieczkę. Czyli nie jedziecie za darmo nigdzie, jedziecie za swoje ciężko wyłudzone od was pieniądze. Przepraszam, za wasze ciężko zarobione, a tak łatwo wyłudzone pieniądze. O widzicie, tak powinno prawidłowo yy, paść to zdanie. Oczywiście, słuchajcie, wiele osób, które zostały w ten sposób, no mówiąc, nabite w butelkę. Odwoływało się od tych spraw, dziennikarze o tym pisali. Ale yy, słuchajcie, no nasi Wałkowicze w krawatach i w białych koszulach to już nie są chłopcy spod Peweksu. Za nimi stoi cały sztab wspaniałych prawników, których właśnie wy opłacacie. I to jest najbardziej zabawne, bo oni was w jakiś sposób nabijają w butelkę, wy tracicie ciężko zarobione swoje pieniądze, a jeżeli byście się chcieli w jakiś sposób odwołać od całej sprawy, to nie uda wam się, ponieważ za wasze pieniążki, za wasze many, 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 oni wynajmują swoje papugi, a te papugi potrafią ich bronić. Dlatego słuchajcie, ja mam naprawdę do was prośbę. Jeżeli ktoś chce wam dać coś za darmo, niech wam się od razu zapali tutaj czerwona żaróweczka. Za darmo można dostać tylko po ryju. Jeżeli ktoś nagle do was dzwoni z jakiejś nieznanej wam w ogóle firmy i zaczyna wam mówić, jacy jesteście wspaniali, jacy jesteście najważniejsi właśnie dla tej firmy i że ta firma bez was w ogóle nie potrafi żyć, niech wam się zapali czerwone światełko. Jeżeli ktoś wam mówi, że musicie umowę podpisać szybko, natychmiast, bo już setki innych klientów stoi i nogami tak przebiera, żeby tylko zawrzeć tę umowę, to pamiętajcie, niech wam się zapali czerwone światełko, że szybko należy łapać tylko pchły. I na końcu, jeżeli ktoś chce wam w drzwiach dać do podpisania umowę, to grzecznie powiedzcie takiej osoby: sorry, przepraszam, proszę mi dać tą umowę, ja ją wezmę do domu, potrzebuję dwa, trzy dni, żeby ją przeanalizować, a dopiero potem ją podpiszę. I na koniec, nie liczcie nigdy, że wasze problemy zainteresują polityków. Swoimi problemami musicie się interesować sami, bo inaczej będziecie mieć kolejny Amber Gold. No to cześć, pozdrawiam was serdecznie. Mam nadzieję, że wytrzymacie do końca tego mojego vlogu. No to, oj, poczekajcie, wystawię sobie jeszcze słoneczko, mordkę do słoneczka. Jezu, kurczę, kiedy przyjdzie wiosna? Już powoli idzie. Cześć!